No dzień dobry. Dzisiaj coś o kwiatkach jesieni. No bo już mamy jesień. 21. Jesień się zaczęła, rozwijają się astry bylinowe. Kogutki pieją niezmiennie. Kokoszki też chcą wyjść już na zewnątrz. Ale dziś ich nie wypuszczę, bo wyjeżdżam. Boję się o jastrzębie. Jest raniutko. Sobota. Zaczyna padać deszcz. Kwiaty już w większości wykoszone. Tu było dużo kwiatów. No niestety już na emeryturze. Schowały się do ziemi. Idą spać. Ale jeszcze co nieco tam kwitnie, tam w głębi hortensji. Tutaj piękny granatowy astroń bylinowy. Tu jasno niebieściutki. Tak co kawałek coś innego. Jeszcze trochę rudbeki. Kwitną też chryzantemki. Bardzo ładne. Mam dwa kolory, taka miodowa. I tu jest taki fiolecik. Też ładne. Też ładne, polecam. No i te astry wysokie. No już całe, całe w kwiatach. Tu trochę niższe. Kwitnące tak na raty. Ale bardzo, bardzo długo. Jakby zimy nie było, to one by kwitły do marca, bo kwiaty im się rozwijają systematycznie. Tu taki piękny rojnik chyba. Zawsze mam kłopot, rojnik, rozchodnik. No i pada. Tak, rudbekie. Jedne przekwitają ściołem, drugie co dopiero z ziemi wypuszczają. Tak, i one jeszcze będą kwitły do listopada. To jest taki kwiatek uzupełniający, który jeszcze długo, długo pokwitnie. Tam olbrzymie hortensje nad stawem. Też one będą tu zdobiły na lekko różowo, na bardzo różowo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze bardzo długo. Niektóre będą dopiero się rozwijały jeszcze.
A inne już bardzo, bardzo zmieniły kolor, ale są olbrzymie w tym roku. Są dalie nad stawem. Jeszcze sobie pokwitają. To też taki kwiatek kwitnący do samego przymrozku. Wody w stawach w tym roku jest sporo. Nawet w niektórych można powiedzieć, że dużo. Tam, gdzie nie było prawie w ogóle, jest już połowę stanu. Tu, gdzie było trochę, no to jest pełno. Wylewa się już w trawę. Ślicznie. Tu młoda rudbekia. O, tu pokażę liść. Kwiaty przewracają się już na zewnątrz. Ta będzie kwitła, ale tu u podstawy tych łodyg znowu wypuszczają nowe pędy, które będą jeszcze, jeszcze kwitły. I tak w kółko. Bardzo fajny krzaczek. Aster bylinowy, zobaczcie, jaki to gigant. Można posadzić je przy kompoście albo od brzydszej strony ogrodzenia. Zasłoni wszystko. Bananowiec mi taki wyrósł i rośnie dalej. No nie doczekałem się bananów. No trudno się mówi. Tak, zrobiłem sobie taki tarasik, no jeszcze nieskończony. Jeszcze będziemy pokrywać gontem, jeszcze brak płotka, ale już widać koniec. Już widać koniec. Zaoszczędziłem na prądzie, bo mam fotowoltaikę. Rachunki maleńkie. Ostatnio przyszło 20 zł, 50 zł. To naprawdę niedużo. I zaoszczędzone pieniądze teraz inwestuję w co innego, o czym już dawno marzyłem. Dzięki temu, że OZE projekt założył mi tak szybko na wiosnę, po króciutkiej rozmowie, błyskawiczna realizacja, to skorzystałem wszystkich tych najbardziej długich, słonecznych dni lata i tej energii się naprodukowało, także może wystarczy na całą zimę. No tak wygląda tu grządka z jesiennymi kwiatami. Są chryzantemki, są rudbekie, są astry bylinowe wszelkich kolorów, są dzielżany.
Są słoneczniczki szorstkie. Tak. I tak to może wyglądać jeszcze jesienią. Grządka w całej okazałości. No i bym pominął, ale najważniejszy z kwiatów. Najbardziej chyba miododajny to brzosy. Jeszcze niektóre pięknie kwitną, zwłaszcza jeden. A inne to już przekwitają, ale ten jeszcze kwitnie. Tak, super. Super. No lilie. Lilie już ściąłem. Za chwilę odbiję tu rudbekię. Będzie kwiatów dalej dużo. Tak. Tam mam trzmielinkę oskrzydloną. Pięknie się przebarwia jesienią. Nawet jeszcze floks trochę kwitnie. Też warto posadzić. Bardzo taki fajny krzew, który ozdobi wam jesienią ogródek. No a tu mam taką jabłoneczkę nabytek z zeszłego roku od pani Krysi. Tu z lokalnej szkółki ma już pierwsze piękne jabłuszko. Jeszcze jest rudbekia bylinowa. No ona trochę wcześniej zaczyna kwitnąć, ale jeszcze kwitnie. Jeszcze kwitnie. Jest pięciornik. Cały pokryty w kwiatach. Także no jeszcze się dzieje. Dzierżany mam tylko w dwóch kolorach. Muszę zdobyć więcej tych kolorów, bo wiem, że są. No tam jeszcze mam hortensję bukietową. Taka schowana, bo jeszcze mała, młoda, ale już się wyrywa. Wyrywa się już na pierwszy plan. Będzie kwitła. Moja hortensja z chryzantemą. Hortensja Pinky Winky. No wam powiem, że ze wszystkich hortensji, które tu u mnie rosną, to ta jest najładniejsza. I dalej też astry, dzielżany, rudbekie.
Rozchodniki, rojniki. A jeszcze niektóre w ogóle nie zaczęły. Tu będzie jeszcze bardziej kolorowo. Proszę. Ta jesień dopiero zacznie się. I fajnie. O, chryzantemek tu sporo, ale jeszcze do kwitnienia pełnego sporo im brakuje. Tu jabłoń już zgubiła prawie liście i owoce. Brzozy już w żółtych liściach. Były grzyby 2 tygodnie temu, teraz trochę przerwy. To lada dzień będą, bo naprawdę mocno zlało. Już pokazują się gąski zielone. Bardzo smaczne z jajeczkiem. W ogóle już jak się smaży, ten aromat jest niesamowity. No, kaczki wzdychają. Fajnie sobie jest życie teraz na stawie. Bo tak było pusto, tak mi czegoś brakowało. Dobry pomysł z tymi kaczkami, tu jak ładnie się komponuje. Aster z hortensjami. Mam, fajnie sobie siedzą, kłócą się, rozmawiają. No i niech tak będzie. Będzie trzeba złapać całe towarzystwo na zimę, bo jak przyjdzie lód, to lisy się mogą do nich dobrać. A pewnie przyjdzie, bo wrzosy tak pięknie kwitły, że zima też powinna być piękna. Nad stawem też jeszcze pełno kwiatów. Wierzby urokliwe. Jest kwieciście.
Na drugim brzegu, gdzie górka, tu języczki jeszcze pokwitają. W łące kwietnej też jeszcze rudbeki sporo. Już zaczynają wychodzić różany astry. Też jeszcze z miesiąc tu będzie wszystko lekko kwitło. Z czego cieszą się owady. Bo już naturalnych kwiatów, tak jak widać tu w lesie, no już nie ma nic. Ani grama kwiatka, ani jednego płatka. Skąd one teraz by wzięły sobie pyłku dla młodych pokoleń? I na tym będę kończył. Idę sprawdzać, czy młode grzybki już się pojawiają. Uważajcie na siebie, trzymajcie się ciepło, bo ja trochę dychram. Nie chcę mnie puścić, ale myślę, że mi w końcu przejdzie. Na razie. Do zobaczenia.